Chwała Bogu. Przyszedłem do was podzielić się świadectwem, jak potężnego, wspaniałego Boga mamy, aby oddać Mu chwałę, bo wszędzie tam, gdzie On działa, tam należy się chwała tylko dla Niego. Tam należy się chwała Jemu w świętego imieniu. E, nasza córeczka najmłodsza, Anastazja, jakiś czas temu, to chyba było w okolicach ferii, zaczęła dostawać takiej dziwnej wysypki. Zaczęła się pojawiać na brzuszku, nóżkach, rączkach. Wysypka zaczęła jej dokuczać. Widać było, że ją to swędzi. Ta wysypka w ogóle była bardzo dziwna, nieporównywalna tak z takimi innymi. No i zaczęliśmy się o to modlić, ale oczywiście zasięgnęliśmy opinii lekarza. Pojechaliśmy najpierw do jednego lekarza, akurat tego dnia nie było dyżuru pediatry, więc lekarz rodzinny obejrzał, stwierdził, że to jest atopowe, atopowe zapalenie skóry. I oczywiście zaserwował dosyć silny lek. No, stwierdziliśmy, że może jednak zasięgniemy opinii pediatry na drugi dzień, bo ja miałem doświadczenia z tym lekiem i wiem, że bardzo, przynajmniej bardzo dużo skutków ubocznych ma. Na drugi dzień byliśmy u pediatry, pediatra stwierdził to samo, że to atopowe zapalenie skóry i tym samym lekiem pojechał. No jeszcze pomyśleliśmy, że może spróbujemy trochę w inny sposób. Zdobyliśmy namiary do dermatologa i na prywatną wizytę z panią dermatolog się umówiliśmy, na konkretny, tam ona znalazła wolny termin. Ale w dzień przed wizytą Anastazja dostała gorączki, więc rano zadzwoniliśmy, wiedząc, jaka to jest taka dziwna sytuacja, czy w ogóle zgodzi się przyjąć dziecko, które choruje. Oczywiście pani doktor stwierdziła, że jest po dwóch dawkach, czy może już po trzech dawkach szczepionki, ale woli być pewna, więc jeżeli mamy ochotę, ten to żebyśmy jej tylko zdjęcia wysłali, a ona je obejrzy. No stwierdziliśmy, że obejrzeć to i my możemy sobie, więc dalej walczyliśmy ten w modlitwie, ale poprosiliśmy także zbór, zgłaszaliśmy i tutaj, i w Międzylesiu, i na grupkach domowych. Także dziękuję bardzo wszystkim za to, że bojowaliśmy i Bóg wysłuchał. Bóg wyszedł. Bóg przez gdzieś około miesiąc temu wszystko zniknęło. Wszystko zniknęło, nic nie ma, nie ma żadnego śladu. Poczekałem jak Gedeon z runem, taki ja ze świadectwem mówię, upewnię się, Panie, czy na pewno zadziałałeś tak. Bóg wspaniale przyszedł, Bóg dał swoje, swoją łaskę, swoje uzdrowienie i chwała Mu za to. Niech będzie uwielbione imię Panie.